Witam Was w podsumowaniu tygodnia. Ostatni raz w tej edycji wakacyjnej, bo zaraz się skończy. A więc od razu zaczynamy. Jedzenie na podwieczorek, na przykład ciasto. Jedzenie na kolację spaghetti. Możecie mieć również inne odpowiedzi, więc też chętnie Wam uznam. Kto prowadzi Postaw na milion? Łukasz Nowicki. Teraz, kto prowadzi Milionerzy? Hubert Urbański. W wyścigu po punkty natomiast. Co zabieramy do szkoły? Piórnik, plecak, zeszyty i tak dalej. Natomiast wymień instrument perkusyjny, na przykład perkusja. W wyścigu nato, to, natomiast w kolejnym konkursie było imię dwa razy i Irmina. No i wymień owoce, jak ktoś by powiedział. Tak, wymień owoce, czyli jabłko, gruszka i tak dalej. I teraz mam niespodziankę. Od września, od piątku zaczynamy nową serię Granie o punkty, ale uwaga, będzie zrobione już w nowym studiu. Dzisiaj ze starym, to znaczy z zastępczym studiem się żegnamy, a od następnego odcinka programu Granie o punkty już w nowym sezonie zaczynamy z nowego studia. Do zobaczenia.